It's getting deeper now, I know it's time to let go. I found a note that says we gotta get through. We've been forever, baby, but I ain't no angel. Oh, I'm rising with the tide. I'm rising with the tide.
Never thought I'd be so far from home. Never thought our love could grow so cold. Never thought we had to run through burning fire. Never thought I had to miss you and I. Life changes as we know it. You do what you can, you just get through it. It's a mystery how people can get by on as little love as you and I. Never thought I'd be so far from home.
No cześć kochani, dzień doberek. Teraz czas na śniadanko dla mnie. Mój mąż właśnie wybył. Widzieliście, że został zaopatrzony w jedzonko, także no zadowolony. A u mnie śniadanko znowu na słodko. Nie wiem, czy to zauważyliście, ale ja kiedyś na śniadanie obowiązkowo jadłam awokado, jajka, pomidorek, ogóreczek. No nasze musli własnoręcznie robione oczywiście jadłam, ze względów bardziej zdrowotnych niż smakowych. A teraz w ciąży wszystko się pozmieniało. Mam ochotę na takie słodkie serki. Tutaj proszę bardzo skyr, owoce, ale owoców teraz akurat nie mam, bo wszystkie się skończyły. Także będę musiała kupić, ale no widzicie, jak to się zmienia. Także dzisiaj na śniadanie musli, skyr truskawkowy, przepyszny i nasiona chia.
Never thought our love could grow so cold. Never thought we had to run through burning fire. Never thought I had to miss you and I. I tried to stay to outgrow it. Time changes people, we both know this.
Jestem właśnie w trakcie nakładania porannej pielęgnacji i muszę Wam powiedzieć, że te kosmetyki, które kupiłam ostatnio w Polsce, pokazywałam je Wam we vlogu z nadmorza, bardzo, bardzo dobrze się u mnie sprawdzają i to naprawdę wszystkie. Używam ich na zmianę. Dzisiaj użyłam już na twarz ten lotion Hada Labo Tokyo, on jest bardzo nawilżający.
Nakładam go od razu po umyciu twarzy, wklepuję dłońmi i pod oczy nałożyłam odżywkę Lirene, to jest ta seria Eco. Teraz nałożę jeszcze na twarz serum roślinne Uzdrovisco, to jest serum na promienność i nawodnienie cery. Bardzo je polubiłam, naprawdę jest fajnie nawilżające, ma dosyć specyficzny taki jakby lekko różany zapach, ale podoba mi się, muszę Wam powiedzieć. I jak serum się wchłonie, to nakładam krem Benton ze śluzem ślimaka. Powiem Wam, że jestem z mojej pielęgnacji mega zadowolona, moja skóra również, także super, moi drodzy. Dostałam też od Was dużo pytań o to, jakich produktów na rozstępy używam. Używam serum Strialis. Podobno jest to najlepsze serum na rozstępy. Nie wiem, sprawdzę to i dam Wam znać. Chciałam tylko powiedzieć, że na stronce jest napisane, żeby używanie tego produktu w ciąży skonsultować z lekarzem. Po prostu z tego względu, że wiadomo, większość kosmetyków nie jest testowana na kobietach w ciąży. Ja Wam to mówię z tego względu, żebyście ogólnie zawsze, jeżeli chodzi o kosmetyki, jakieś suplementy, szczególnie w okresie ciąży, nie sugerowało się zbytnio opiniami, nie wiem, dziewczyn w internecie, tylko jeżeli macie jakieś wątpliwości, to zawsze skonsultujcie to z lekarzem. Ja Wam pokazuję po prostu, czego używam, ale do niczego nie zachęcam, musicie same wiedzieć, co jest dla Was najlepsze. Także używam tego serum. Ja kupiłam taki czteropak i to jest już mój drugi czteropak. Także serum naprawdę szybko się kończy. To jest minus, bo jest no naprawdę drogie, a kończy się szybko, ale no zobaczymy. Mam nadzieję, że będzie efektywne. Póki co jestem zadowolona, bardzo fajnie nawilża. I używam też masła kokosowego. Używam tego różnie, albo nakładam to serum 2 razy dziennie, rano i wieczorem, albo nakładam masło kokosowe rano, a to serum wieczorem. Także to są kosmetyki, które teraz używam w okresie ciąży.
No hej, jeszcze raz, kochani. Jak widzicie, ja już wyszykowana prawie, teraz zrobimy sobie jeszcze wspólnie włosy. Dzisiaj w ogóle mam bardzo dobry humor, ponieważ od dawna nie było słońca w Berlinie, a dzisiaj jest słonecznie, przepięknie i powiem Wam, że już mega tęsknię za wiosną, latem. Ja ogólnie bardzo lubię jesień, zimę, ten taki, wiecie, romantyczny nastrój, ciepłe herbatki i tak dalej, ale już mam chyba dość. Nawet ja już mam dość, już bym chciała słońce, chciałabym zakładać lżejsze ubrania i wiecie, jak świeci słońce, to człowiek ma od razu automatycznie lepszy humor, także już niecierpliwie czekam na wiosnę, powiem Wam, jeszcze sobie troszeczkę poczekam, ale no dzisiaj już to słońce mnie troszeczkę uradowało, muszę Wam powiedzieć. W ogóle to chciałam Wam mega, mega podziękować za Wasze komentarze pod moim ostatnim filmem, za komentarze, za wiadomości prywatne. Słuchajcie, Daliście mi tyle pozytywnej energii, naprawdę jest to niewyobrażalne, nie spodziewałam się tego, nie spodziewałam się tylu pozytywnych komentarzy, tak bardzo pozytywnych komentarzy, tylu wiadomości prywatnych. Dziękuję Wam z całego serca za Wasze gratulacje, za Wasze ciepłe słowa, naprawdę. Wiecie co, jak człowiek dostaje ciepło od innych osób i pozytywną energię, to od razu czuje się taki, wiecie, no po prostu naładowany tą pozytywną energią. Chodziłam cały dzień uśmiechnięta, jak czytałam Wasze komentarze. Także wiecie co, naprawdę warto jest wysyłać miłość innym ludziom, bo druga osoba to czuje. Naprawdę jestem Wam mega wdzięczna. Oczywiście trolle też się znalazły, ale gdzieś może z 3 na ponad 1000 komentarzy. Oczywiście trolle są zablokowane. Ja mówiłam w poprzednim filmie, że w tym wyjątkowym dla mnie czasie ja absolutnie nie dopuszczam do siebie osób, które chcą mi ten czas jakoś uprzykrzyć, sprawić przykrość, cokolwiek. No, moi drodzy. No, od razu blok. To jest mój kanał, ja chcę tutaj mieć pozytywną atmosferę i taką atmosferę w większości mam, za co Wam serdecznie dziękuję. No jesteście cudowni, bardzo Wam dziękuję. Dziękuję też z całego serducha kobietom, które otworzyły się w komentarzach, postanowiły podzielić się swoją historią. Czytałam wszystkie komentarze, wszystkie wiadomości prywatne. Myślę, że wszystkie, mam nadzieję, że niczego nie ominęłam. Nie jestem w stanie na wszystkie odpowiedzieć, ale starałam się na większość odpowiedzieć, ale tych komentarzy jest coraz więcej, także zrozumcie, ale wszystko czytam i dziewczyny, jeszcze raz tutaj powiem, wspierajmy się. Nikt nie zrozumie kobiety tak jak druga kobieta, bądźmy dla siebie, nie dopieprzajmy sobie, bo po co? Jeżeli jesteśmy dla kogoś niemili, to to wszystko do nas wróci, także wiecie, karma się czai, także nie warto, naprawdę nie warto. No dobrze, kochani, także dzięki wielkie jeszcze raz, a teraz idziemy robić włosy. Użyjemy mojego Steampoda, pytałyście się, jak go używać, jak to wygląda, także zrobimy to teraz sobie wspólnie. A oto mój Steampod, jest to prostownica parowa. Używacie jej tak samo jak normalnej prostownicy, tylko przed użyciem musicie tutaj do tego zbiornika nalać wody. Możecie sobie ustawić temperaturę. Od razu tutaj mówię, że to nie jest reklama. <laughs> Trzeba w dzisiejszych czasach ciągle to powtarzać, bo ludzie myślą, że teraz wszystko jest reklamą. W sumie się nie dziwię, bo tych reklam jest naprawdę sporo na YouTubie. Prostownicę dostałam na gwiazdkę. Już Wam o tym mówiłam. Powiem Wam, że jestem z niej bardzo zadowolona i dzisiaj podkręcę sobie włosy. Nie będę ich prostowała, troszeczkę je podkręcę.
Racing to a red light. It's right there before our eyes, somehow hidden in plain sight.
And we are racing to a red light.
I taki jest efekt, dziewczyny. Ja te włosy zrobiłam tak bardzo, bardzo na szybko, niestarannie, nie chwycałam każdego pasma. Ale jak się trochę przy tym posiedzi, można zrobić naprawdę piękne loki. Ja dzisiaj zrobiłam taką szybką, dzienną fryzurę. Używam troszeczkę olejku Olaplex, żeby jeszcze te włosy troszeczkę wygładzić. Wiecie, taki efekt bardzo delikatnych fal, ale podoba mi się. Podoba mi się ten steam pod, też bardzo fajnie wygładza, także ja jestem zadowolona i powiem Wam, że ten efekt wygładzenia długo się utrzymuje. Ja, wiecie, lubię sobie robić koki i tam w grę wchodzi oczywiście lakier do włosów i tak dalej. I zazwyczaj właśnie po takim koku utrwalonym lakierem do włosów, moje włosy, jakie rozpuściłam, to były powyginane we wszystkie strony, a po użyciu Steampoda one nadal były gładkie i lekko podkręcone, także ten efekt się utrzymuje, co jest świetne. Przy żadnej prostownicy jeszcze czegoś takiego nie miałam, także jestem zadowolona. Jeżeli macie Steampoda, to piszcie w komentarzach Wasze doświadczenia. Znajduję się właśnie w pokoiku dziecięcym. Nie pokażę Wam całego pokoju, bo tutaj jest istny chaos teraz, ale jak widzicie, coś tutaj się zaczyna dziać. Działamy. Mój pracowity mąż już złożył szafę. To jest ogromna szafa IKEA Pax. Uwielbiam IKEA Pax. Mamy te szafy w sypialni, możecie sobie świetnie to zorganizować. Jeszcze oczywiście musimy zamontować drzwi. Cały czas się zastanawiam, jaki kolor. Już mam plan, jak to wszystko zorganizuję. Tutaj w tych koszach będą zabawki, między innymi. Tutaj chyba jeszcze wstawimy szuflady. Zobaczymy. Jedyne co, od początku nie jestem przekonana do tej szuflady tutaj. Mój mąż się uparł. Nie za bardzo wiem, w jakim celu wykorzystać te przegródki. Mój mąż podobno ma plan i się uparł, także nie wiem, jeżeli macie pomysł, <laughs> to dajcie znać. Także szafa, jak widzicie, już stoi. Przyszło łóżeczko, przewijak, materac. Tutaj przyszły też plakaty do pokoiku. W ogóle znamy już płeć, ale filmik o tym osobno się pojawi. Muszę po prostu złożyć ten film. Już zaczęłam go składać, ale jeszcze nie dokończyłam, także dajcie mi troszeczkę czasu. Tutaj znowu zdecydowaliśmy się na tą lampę z głośnikiem. To jest IKEA Symfonisk, współpraca IKEA z marką Sonos. Rewelacja mamy w całym mieszkaniu i tutaj w pokoiku dziecięcym również taka lampa będzie. No, jeżeli ten pokoik już będzie wyglądał jak pokoik dziecięcy, to Wam oczywiście wszystko pokażę. Słuchajcie, usiadłam właśnie do montażu tego vloga, którego właśnie oglądacie. Zaraz Wam pokażę, z którego programu korzystam, bo często się o to pytacie. Montowanie takiego vloga zajmuje mi minimum 3 godziny, zazwyczaj dłużej i później też trzeba ten film wstawić na YouTube'a, opisać, zrobić miniaturkę, wstawić różne linki, tagi. To jest kolejna godzina, także montowanie zajmuje mi naprawdę bardzo dużo czasu i muszę sobie opracować jakiś plan, żeby to po prostu szło szybciej, bo kiedy dzidzia przyjdzie na świat, nie będę miała tyle czasu na YouTube'a, także to musi funkcjonować sprawniej, szybciej. Muszę się zastanowić, jak to zrobię. Także jestem w trakcie planowania, jak to wszystko ogarnąć. W międzyczasie też jestem z Markusem na telefonie, bo jeżeli chodzi o takie nowości, co u nas, to słuchajcie, jesteśmy w trakcie urządzania naszego kolejnego, trzeciego już mieszkanka nad morzem. Tym razem motyw przewodni to Hawaje. Jestem bardzo podekscytowana i właśnie kończymy już projekt łazienki. My wszystkie nasze mieszkania zawsze projektujemy sami. Każda kafelka, każda płytka, każdy mebel, wszystkie kolory, wszystko wymyślamy sami, ponieważ sprawia nam to po prostu przyjemność. Nie chcemy nikogo zatrudniać, tylko chcemy sami się rozwijać i właśnie widać progres, słuchajcie, widać progres, jak tak spoglądam na nasze pierwsze mieszkanie, nasze drugie mieszkanie, teraz na projekt trzeciego mieszkania, to naprawdę widać, jak się rozwijamy i to jest świetne. Tak jak mówię, właśnie kończymy łazienkę. Łazienka jest cudowna, jestem po prostu zachwycona. Ma taki fajny, tropikalny klimat. Pokażę Wam, jak ten projekt już będzie gotowy. No już nie mogę się doczekać, kiedy będę brała tam, słuchajcie, prysznic i nakręcała dla Was rutyny. O, to będzie coś, naprawdę. Jestem mega zadowolona z tego, jak to wszystko ogarnęliśmy. Mam nadzieję, że uda nam się to wszystko zrobić tak, że będziemy zadowoleni w 100%. Zobaczcie, to jest program, z którego korzystam. Nazywa się Video Deluxe Plus. Jak widzicie, już zaczęłam składać film. Początek już jest złożony. Tutaj mam obraz, tutaj jest dźwięk, tutaj wstawiam muzykę, blenduję ją, przycinam, muszę wstawić jeszcze efekty dźwiękowe. Na końcu tutaj wszystko jest <laughs> zapełnione przeróżnymi efektami. No jest z tym roboty, Wam powiem, uwielbiam to robić, ale tak jak mówię, muszę znaleźć sposób, żeby szybciej to funkcjonowało, także nie wiem, może będę musiała zrezygnować po prostu z niektórych efektów. Zobaczymy. Jestem w trakcie, słuchajcie, wymyślania sobie planu. Podgrzewam sobie właśnie sos, który wczoraj zrobiłam, jeszcze mi został. Widzieliście już z rana, jak pakowałam Markusowi. To jest wegetariański sos boloński, tak go przynajmniej nazwała Włoszka, od której wzięłam ten przepis. Przepis był wrzucony na Instagram i to słuchajcie, tak bardzo na szybkiego, także nie mam dokładnego przepisu, robię go na oko, po prostu próbujcie. Powiem Wam pokrótce, co tutaj idzie. Jest to naprawdę mega prosty sos, a smakuje przepysznie, jest taki mega pomidorowy. Słuchajcie, na początek ścieracie seler naciowy, do tego marchewka, do tego skórka z cytryny, czosnek. Podsmażacie to, wlewacie passatę. Ja używam passaty marki Mutti. Do tego odrobina bulionu w proszku bio, liście laurowe, pieprz, sól i koncentrat pomidorowy do smaku. Po prostu próbujcie, czy chcecie, żeby ten sos był taki bardziej intensywny, pomidorowy, czy bardziej delikatny. W przepisie było jeszcze czerwone wino, ja czerwonego wina nie dodaję, ale sos jest naprawdę przepyszny. Do tego makaron orkiszowy, parmezan, bazylię. Aha, jeszcze troszeczkę bazylii wrzuciłam do tego garnka.
I to słuchajcie, gotujecie 3 godziny. Tak było w przepisie. Ja gotowałam go wczoraj 4 godziny. Bardzo Wam polecam. Markus się zajada. Wczoraj też był u nas teść. Próbował, był zachwycony, także spróbujcie. Nie pożałujecie. No i teraz parmezanik, bazylia. I wiecie co, ja Wam zostawię ten przepis pod spodem, napiszę Wam pokrótce, bo zapomniałam Wam jeszcze powiedzieć, że do tego sosu idzie jeszcze cebula czerwona. Cebulę czerwoną kroicie na pół, wrzucacie po prostu do garnka i ona się Wam rozpadnie podczas gotowania, ale jak widzicie, mówię tutaj strasznie chaotycznie, jestem roztrzepana w ciąży strasznie. Słuchajcie, także pewnie nic z tego nie zrozumieliście, dlatego napiszę Wam jeszcze pod spodem. O, ale teraz zabieram się za pałaszowanie.
First in line. So when the cookie crumbles, the best piece they will find.
Mniam!
Oh, we're racing to a red light. It's right there before our eyes, somehow hidden.
Ach, dziewczyny, tak zerkam w podgląd i powiem Wam, że będę szczęśliwa, jeżeli salony fryzjerskie znowu w Niemczech zostaną otwarte, bo nie mogę patrzeć już na mój odrost. No naprawdę, ale nie o tym. Przechodzę na pogawędkę, bo pod ostatnim filmem dostałam naprawdę mnóstwo zapytań o to, w którym miesiącu jestem. No i chciałam Wam na to pytanie odpowiedzieć. Powiem Wam, że absolutnie nie mam pojęcia, kiedy to zleciało. Jestem po prostu w szoku, bo zawsze byłam pewna, że ciąża będzie się bardzo dłużyła. Myślałam sobie, to jest taki długi czas, no cała wieczność po prostu. A nie, zleciało to jak, nie wiem, jak jeden miesiąc. Zaczynam teraz szósty miesiąc, także już troszeczkę czasu minęło. Niebawem będzie po prostu dzidzia na świecie. Nie wiem, może to zacznie się dłużyć dopiero później, na końcówce. Dziwne to bardzo, bardzo to jest dla mnie dziwne. Na pewno na moim kanale pojawią się filmy o pierwszym trymestrze, jakie miałam objawy, jak go przeżyłam, później o drugim trymestrze, także takich filmów możecie się spodziewać. Na ten moment czuję się bardzo dobrze, więcej opowiem Wam, tak jak mówię w osobnych filmikach, ale już Wam chciałam zdradzić, że dopadła mnie ostatnio dziwna dolegliwość, a mianowicie jakaś taka bezsenność ciążowa. Na szczęście to nie jest co noc, bo chyba bym, nie wiem, umarła, ale przynajmniej tak raz w tygodniu mam taką noc, gdzie kładę się, ja idę spać średnio o 12. Budzę się, słuchajcie, o 1 i już czuję, że nie zasnę, także biorę sobie szlafroczek, wstaję, idę do salonu i słuchajcie, tutaj toczy się życie normalnie. Pracuję, robię dokumenty, składam filmy, odpisuję na maile, paczki ostatnio wszystkie popakowałam, które miałam popakować, także No i gdzieś około godziny 10 idę jeszcze do łóżka, tak na 3 godzinki, no i później dzień mam cały rozwalony, bo tak czy siak chodzę jak zombie. Mąż się strasznie ze mnie śmieje, co tutaj w nocy odstawiam, no ale tak mam, także jeżeli też tak macie i macie jakieś sposoby na ciążową bezsenność, to piszcie to koniecznie w komentarzach i napiszcie też, jak to jest u Was, jeżeli byłyście już w ciąży, albo jesteście właśnie, wiem, że niektóre moje widzki też są w ciąży, także gratuluję Wam, kochane. Tutaj jeszcze raz już Wam odpisywałam na komentarze. Piszcie, czy Wam ciąża też tak szybko leci, tak szybko mija, czy wręcz przeciwnie, może Wam się dłuży. Jestem bardzo ciekawa, jak to jest u Was, także koniecznie zostawcie komentarz. Jeżeli chodzi o książki mamusiowe, które posiadam i z których póki co korzystam, to tutaj mam W oczekiwaniu na dziecko. Jest to grubaśna książka, ale bardzo fajnie, lekko się ją czyta. Jest naprawdę przyjemnie zapisana. Jestem naprawdę bardzo zadowolona z tej książki póki co. Uważam, że jest to kopalnia wiedzy. Znajdziecie tutaj odpowiedzi praktycznie na chyba wszystkie pytania, które nurtują młodą mamę. Sporo stron tutaj co prawda ominęłam, ponieważ no już wiedziałam o tych sprawach, znam odpowiedzi na te pytania, ale ja ogólnie jestem taką osobą, która lubi być na wszystko przygotowana. Ja wiem, że to się tak nie da, ja wiem, że w życiu i tak zawsze wszystko wyjdzie inaczej niż planujemy, ale mimo wszystko lubię zawsze lubię wszystko wiedzieć po prostu i słuchajcie, nawet już przed planowaniem dziecka spory czas ja googlowałam przeróżne informacje na przeróżnych stronach internetowych. <laughs> Także jak widzicie, interesuję się tematem, Czuję się, słuchajcie, jak znawca, ale wiadomo, jak dzidzia przyjdzie na świat, to zazwyczaj inaczej to wygląda. W każdym razie, wracając do książki, polecam, podoba mi się, jeżeli korzystałyście z niej, to dajcie znać w komentarzach, jaka jest Wasza opinia. I tutaj mam kontynuację tej książki, jeszcze jej nie zaczęłam, to jest pierwszy rok życia dziecka. Ja słyszałam, że wokół tej książki były jakieś kontrowersje, podobno są tutaj jakieś niedopowiedzenia. Nie wiem, sama to sprawdzę. Ja i tak do każdej książki podchodzę z otwartą głową. To jest wydanie jakieś nowe, zmienione i poszerzone, podobno lepsze, nie wiem, <laughs> tak jak Wam mówię, jeszcze nie zaczęłam. Nie wiem, dziewczyny, dajcie znać w komentarzach, jeżeli znacie jakieś książki, które naprawdę warto przeczytać, ponieważ jest tego naprawdę masa w internecie, masa i też są takie sprzeczne opinie, bo niektóre książki są polecane przez innych rodziców, są bardzo negowane, także nie wiadomo za bardzo co wybrać. Jeżeli czytałyście te książki, to piszcie w komentarzach, jeżeli macie jakąś świetną, godną polecenia, naprawdę pomocną książkę, to będę Wam wdzięczna, jeżeli zostawicie mi taką informację w komentarzu. Dzisiaj nie będzie gotowania, na kolację zjemy sobie tai curry.
Jeżeli mieszkacie w Niemczech, to musicie znać tą markę Little Lunch. To są zupy bio. Pyszna jest zupa pomidorowa z tej firmy. I do tego zrobię nam jeszcze makaron ryżowy, także nie gotujemy. Szybka kolacja na dziś i zaczynamy wieczór filmowy. Albo wieczór z grami, zobaczymy, na co mamy ochotę, jeszcze nie wiemy.
Plain sight. And we are racing to red light.
Misie, misie, czas się pożegnać. Nie zmieniałam obiektywu, dlatego też twarz na cały ekran. Pozdrawiam. Dziękuję Wam, że ze mną byliście. Mam nadzieję, że vlog Wam się spodobał. Był to vlog, w którym dużo gadałam o ciąży, wiem o tym, ale mówiłam Wam, że muszę się wygadać, <laughs> ponieważ zbyt długo to ukrywałam. Mam nadzieję, że mnie rozumiecie. Czekam na Wasze komentarze. Oczywiście subskrybujcie mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I widzimy się już niebawem w kolejnym filmie, także trzymajcie się cieplutko. Mua! Pa, pa!
Don't get me wrong, I'm not trying to swear free. I'm just as bad as you, and sometimes worse, you see. But on this crazy ride, I'm looking for the breaks. Come join me in the search. I think that's what it takes. Oh, we're racing.